Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Długo mnie nie było na kanapie żółtej. Witamy serdecznie, Albert. Witamy Cię bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Super, bardzo się cieszę, że jesteś i w końcu nam pierwszy powiesz, nikomuś mówiłeś jeszcze wcześniej? Oprócz żonie, dzieciom, że spółkę założyłeś i Long Term Games.
Słuchaj, no sprawni internauci sami znaleźli stronę internetową, sami znaleźli wpis do KRS-u, dokument ofertowy i tak dalej, więc naprawdę ja byłem sam zdziwiony, że w tajemnicy udawało się to dotrzymać ładne 3 miesiące.
Mhm. Opowiadaj, dawaj. Mhm.
Jakiś pierwszy wpis, pierwsza zaczepka była na Twitterze, w ogóle czy to nie żart, tak, <laughs> że Prima Aprilis był, <laughs> że to jeszcze nie dzisiaj Prima Aprilis.
Opowiadaj, opowiadaj. Mhm.
Natomiast tak, na poważnie żeśmy myśleli o tym projekcie od kilku lat, a taki już
Mhm.
dojrzały zamysł czy schemat tego, co chcemy osiągnąć, dojrzewał właśnie przez ostatni rok, odkąd żeśmy nawiązali współpracę z Robertem Ogłodzińskim, wieloletnim pracownikiem CD Projektu, gdzie był tam narrative designerem i współtworzył m.in.
Mhm.
Wiedźmina III i Cyberpunka. Oprócz tego współtworzył kilkanaście gier, między innymi współpracował z Warsaw Games, z Fuero Games i z Klabaterem ostatnio.
Mhm. Mhm. No dobra, i założyliście spółkę, będziecie robić gry. Ale macie już, wiem, że macie już pomysł, bo już rozmawialiśmy o tym na tym debacie z Traderem 21, powiedziałeś przy barze, hej Maciek, robię gry.
Tak jest.
Tak było, pamiętasz? Przy barze powiedziałeś mi, że założyliście tą spółkę i tak dalej, wtedy ja już wiedziałem wtedy.
Tak. To prawdopodobnie byłeś pierwszą osobą, tak, spoza takiego najbliższego naszego kręgu, komu tam szepnąłem słówko, tak?
Dokładnie, no. No. No, a ja nikomu pary nie puściłem.
No oprócz tradera, od razu powiedzieć traderowi.
<laughs> Hej, Cezary, a wiesz, że Albert będzie <laughs> robił gry?
<laughs> Tak.
<laughs> Tak było, dobra, tu masz rację. No dobra, i to w jaką grę pierwszą stworzycie? Bo czy już macie już...
Nie mogę, wiesz, to właśnie to jest najgorsze.
Aha.
Największym bólem w prowadzeniu spółki, która też ma ambicje bycia spółką publiczną za niedługi czas, mniej więcej roku, nawet może krócej, największym bólem jest to, że po prostu muszę się nauczyć mówić nie, odmawiać, tak?
Mhm.
To co zawsze Buffett powtarza, tak?
Mhm.
Że trzeba być dobrym inwestorem i...
No to super. Przyjść na wywiad, nic z nimi powiedzieć. Zagrajmy w kalambury w takim razie.
<laughs> Ale słuchaj, no jeżeli...
Czy będę chodził i strzelał?
<laughs> Ale słuchaj, jeżeli popatrzysz sobie na wywiady prezesów, to oni tam bardzo często mówią, nie, nie mogę tego powiedzieć, tak, bardzo byśmy chcieli, ale nie możemy, okres zamknięty i tak dalej, tak.
No wiem, to są super te wywiady, są naprawdę. Klauzula poufności, NDA-kę podpisałem, dobrze.
<laughs> Także tak, no niestety muszę, wiesz to, czy będziesz strzelał?
Będę strzelał z broni? No dzięki, no to tyle wiemy. Mhm.
W naszej grze, no też się nie dowiesz, to bardzo sprytnie. <laughs> Bardzo jesteś na to strzelanie <laughs> zafiksowany. Nie, to nie będzie typowa strzelanka właśnie pewnie, bo o tym, jaki to gatunek, znaczy jakie przesłanie, jaki rodzaj gry, jakie gry chcemy robić, to jak najbardziej mogę powiedzieć tak, przede wszystkim chcemy robić gry, które mają jakiś sens, które niosą z sobą jakieś ważne przesłanie.
A czy... Mhm. O, no to śmiało, dawaj, dawaj, dawaj. Mhm.
11-bit tutaj przetarł szlaki w Polsce, 11-bit Studios, też spółka giełdowa.
Mhm.
Oni mają takie przesłanie, takie motto Meaningful Entertainment, czyli trafiają do takiej grupy osób, która kiedyś grała w gry lub też gra w gry, ale osiągnęła jakiś wiek taki powiedzmy no, po 30, 40 plus nawet, czyli taki mniej więcej jak ja czy ty.
To ja. Mhm. No ja grałem w Fallouta i tak dalej, no to jest ten klimat, no.
I tak, która wiesz, dochodzi do takiego momentu, kiedy już jest znudzona tymi strzelankami, czy symulatorami, czy grami wyścigowymi, chce pograć w coś bardziej sensownego, coś z większym przesłaniem, coś, co zapadnie w ich pamięci też.
Mhm.
I my tutaj wzorując się właśnie, no czerpiąc garściami z tych dobrych wzorów na nawet naszym podwórku, ale też i za granicą, chcemy robić takie właśnie gry z dużym sensem, z dużym przesłaniem, które zapadają w pamięci graczy i też w które gracze by chcieli grać bez końca. To jest nasze takie motto, tak? Chcemy robić gry, w które gracze chcieliby grać bez końca.
Okej.
To jest, wiesz, tak jak ja na przykład grałem kiedyś w strategię nałogowo i pamiętam, że jak szedłem do liceum, na lekcji siedziałem, to ja już nie byłem w stanie skupić się na lekcji, tak?
Mhm.
Na przekazie nauczyciela, tylko gdzieś tak, myślałem o rozgrywce, wręcz słyszałem gdzieś w uszach te odgłosy właśnie z gry powtarzające się na przykład Enemy Unit Approaching, tak, z Dune strategicznej, to pamiętam do dzisiaj, tak, ja tak, <laughs> wiesz, tak nawet sobie to powtarzałem potem i wręcz nie mogłem się doczekać, kiedy ja wrócę do mojej Amigi, bo to pewnie jeszcze na Amidze było lub już pierwsze jakieś pecetowe gry, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, pewnie Amiga jeszcze.
Bo myślałeś o tym, jak rozegrasz zergów, nie? Okej. Mhm.
Kiedy ja wrócę do Amigi, kiedy ją odpalę i zagram w tą Dune, prawda, moją ulubioną też i zresztą Faraona też namiętnie grałem, to z kolei już na studiach, to każdemu opowiadam jako anegdotę, że <laughs> praktycznie prawie że zawaliłem studia, wiesz, miałem problem ze zdaniem jednego roku, bo do 6 rano potrafiłem grać w tego Faraona, tworzyć tam te egipskie miasto, więc...
Mhm. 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 Na lekcji geografii Albert. Proszę pani, czy dostanę piątkę za zalesienie planety Arrakis? <laughs>
<laughs> Ale słuchaj,
Bo ja zgromadziłem bardzo dużo wody w podziemnych jaskiniach, a Fremeni mi pomagają w tym.
no widzę, że jesteś w temacie. Teraz jest remake Duny, chyba właśnie przed świętami będzie w kinach dostępny, nie mogę się doczekać.
<laughs> Jestem. Tak.
Natomiast wiesz, wracając do gier, to niekoniecznie będą strategie. Ja akurat kocham strategie, wychowałem się na tych strategiach.
Czyli nie strategia, nie strzelanka.
Niekoniecznie, no czy musi to być, jeżeli już strategia, to z jakimś przesłaniem właśnie, prawda?
Co to będzie? Mhm.
I tutaj akurat no super przykładem jest Frostpunk 11-bit. Strategia, ale też z jakimś przesłaniem, że wiesz, myślisz potem o tym, masz te nieprzespane noce, tak?
Mhm. Tak, ojeju.
Wręcz nie, słuchajcie, uważajcie, bo przez nasze gry możecie zawalić studia, tak jak ja przez Faraona, także od razu uprzedzam, tak, nie przesadzajcie z tym.
Mhm.
Natomiast, wiesz, pomysł mamy. Ja bym bardzo chciał się tym podzielić, tym pomysłem. Ja sam widziałem, słuchaj, żeby nie być gołosłownym, to ja widziałem jakieś kilkanaście, myślę, że pod 20 różnych projektów już Po pierwszej selekcji Roberta, mojego wspólnika, wiceprezesa, który właśnie zęby sobie zjadł i na graniu w gry, on jest fascynatem takim, wiesz, fanem die hard tych gier, prawda? On ci powie, wiesz, jaka była historia gier od początku, tymi tytułami strzela, garściami od niego czerpię tę wiedzę, uczę się bardzo dużo, ale on najpierw przesiewa te tematy spośród powiedzmy 100, które widział, to ja widziałem 20 i ten, w który my żeśmy się zaangażowali i do którego IP żeśmy uzyskali, powiedziałbym, że jest w takim absolutnym top 3 tych, które widziałem, a może nawet najlepsze.
Mhm.
Oczywiście to ciężko jest już teraz wyrokować, czy to osiągnie największy sukces spośród tych, które widziałem, ale zarówno ja i Robert jesteśmy mocno na tak, a wcześniej były takie tematy, które oglądaliśmy na zasadzie mi się coś podobało, ale człowiek, który za tym stał, nie do końca, czy Robertowi się podobało, mi się nie podobało, a w tym układzie, w tym przypadku naszej pierwszej gry obydwaj jesteśmy na tak.
Mhm. Mhm.
Mamy ludzi, którzy będą nam to tworzyli, jest to kilkanaście osób, począwszy od artystów, od grafików, od dyrektorów artystycznych, jeszcze też z doświadczeniem, po takich programistów, którzy będą po prostu wykonywali, kodowali tę grę.
Mhm. Rozumiem, że w tej grze będę mógł być postacią, którą będę mógł rozwijać umiejętności? To będzie RPG?
Nie mogę zdradzić na razie <laughs> tego,
Kurczę, było blisko, dobrze. No dobra, nie, no to już nie będę cię, wiesz, nie będę wiercił.
ale gry przygodowe jak najbardziej są nam bardzo bliskie i role-playing games jak najbardziej, ale to powtarzam cały czas przesłanie, wiesz, to na pewno nie zwykły shooter, tak, czy jakaś platformówka, tylko gra z takim przesłaniem, o której mam nadzieję będzie głośno.
O! Click and point, czyli na przykład tutaj po... Okej. Czytajmy z ust. Okej. Mhm.
Nawet sam pomysł moim zdaniem sprawi to, że będziemy mieli dużo takiego, wiesz, darmowego coverage na całym świecie, tak? Tak mi się wydaje.
Od razu rozumiem produkcja zagraniczna, nie, prawda? No tak się powinno robić gry, tak?
Znaczy, no wiadomo, no w gaming ogólnie ma zasięg międzynarodowy, więc ograniczanie się do tylko naszego podwórka było bez sensu, tak?
No, światowy. No jasne, że tak.
Na przykład ja uważam, że świetnym pomysłem byłoby stworzenie na przykład strategii ogniem i mieczem, ale chociaż serce za tym by poszło, no to rozum nakazuje, no nie, no
No tak, był Mount and Blade Ogniem i Mieczem i to nie weszło na zagranicą, tak jak w Polsce.
to jest fanowski, ale słuchaj, rewelacyjne oceny są, nie wiem, czy widziałeś właśnie ten Mount and Blades, ten fanowski właśnie sequel i tam jakieś 90 parę procent pozytywów na Steamie, także ja byłem sam w szoku.
Mhm, grałem w tą gierkę. No. To no tak, tylko tak samo tak jak masz gry Paradox Interactive, Crusader Kings, Europa Universalis, one są mega popularne w Polsce, no ale niekoniecznie może w innych częściach świata, ale jest duży fanbase właśnie takich gierek w Polsce.
Fire and Sword! <laughs> Tak.
Właśnie historycznie też one są z przesłaniem, nie? Że jesteś lordem i możesz od właściciela ziemskiego rosnąć aż do królestwa i cesarstwa, a potem jeszcze w Europie Universalis grać krajem i tak dalej, rozwijać się. To też ma przesłanie, tak mi się wydaje.
To takiej gry nie robicie. Dobrze. <laughs> Dobra. Słuchaj, w takim razie estymujesz, kiedy ta gra będzie wychodziła?
Jest to tak zupełnie bezpiecznie i już po wstępnych konsultacjach z całym teamem mamy nadzieję, że w pierwszej połowie 2022 będzie premiera i uwaga, na wszystkie konsole od razu i na PC-ta.
Mhm.
Także dosyć ambitne wyzwanie, mało takich gier polskich było, które równolegle od razu launchowano na wszystkie konsole, łącznie ze Switchem. Ambitnie podchodzimy i sam byłem zdziwiony właśnie odzewem zespołu deweloperskiego razem z tym zespołem też koncepcyjnym.
Mhm.
Oni się zgadzają, że to nawet może być początek 2022.
Okej. Kapitał własny, a jeszcze robicie jakąś emisję? Akcji sprzedajecie coś, crowdfunding jakiś?
Wiesz co, na razie pozyskaliśmy, nie, crowdfunding nie, to wykluczamy w ogóle. Emisja była prywatna, ale chcieliśmy bardzo uczciwie, moim zdaniem tak super transparentnie podeszliśmy, bo stworzyliśmy dokument ofertowy, gdzie tam przedstawiliśmy naszą spółkę, cele emisyjne, wypunktowaliśmy ryzyka.
Mhm.
No w tych czasach, tak jak sam tutaj zasugerowałeś, wiele spółek, również gamingowych, gdzieś tam ogłasza crowdfunding. W ogóle nie wiadomo, co oni chcą z tymi pieniędzmi zrobić, jakie są ich cele, kim oni są, czy tam nie ma jakiegoś zadłużenia, jaka jest kondycja finansowa.
Mhm. Mhm.
Natomiast my żeśmy opublikowali taki dokument, on jest dostępny na stronie longtermgames.pl. Natomiast jesteśmy po emisji, z sukcesem żeśmy ją zamknęli, pozyskaliśmy 2,5.
No tak, bo to jest właśnie zaletą twojej spółki, że ty siedzisz w tej branży, ty w gamingu znasz każdego. Jeśli chodzi mi o sektor giełdowy, inwestorów i tak dalej, więc to było łatwiejsze też.
No tak, no, poznałem wielu prezesów, natomiast ja bym chciał wyjaśnić jedną rzecz, że absolutnie nie chcę się tutaj pozycjonować jako jakiegoś wielkiego eksperta od produkcji gier, bo takim nie jestem, ja się tego dopiero uczę, natomiast kim ja wyobrażam sobie, że jestem i będę.
Mhm.
Uważam, że wielu zespołom deweloperskim, wielu studiom gamingowym brakuje takiego przygotowania merytorycznego w kontekście finansów przede wszystkim, tak?
Mhm.
Tam kuleje właśnie. I kontakt z rynkiem finansowym. Mieliśmy przykłady no, takich blamaży niemalże w ostatnim czasie. Właśnie ta komunikacja była wręcz fatalna, była wręcz, no, można mówić o takich case'ach przykładowych, czego nie robić, prawda? Natomiast
Daj jakiś przykład właśnie.
no, na przykład SimFabric, który miał konflikt z blogerem, popularnym blogerem Bycze Gierki i tam wręcz SimFabric chciał go pozwać sądownie o jego wpis, natomiast bloger tam po prostu opisał rzeczywistość, tak?
Aha. O, najgorzej co mogli zrobić, nie?
Tam nie było nic, co można było nazwać jakimś czarnym PR-em, próbą oczerniania. Gdzie akurat spółka Warsaw Games tak zupełnie, bo ja nie chciałbym komentować tego, prawda, ale na przykład Łukasz Rosiński, którego bardzo szanuję z Warsaw Games, zareagował bardzo pozytywnie. Wręcz no, najlepszą reakcją jest ten brak reakcji, wzięcie tego na klatę, nawet tam gdzieś na Twitterze napisał, że Dopiero teraz spotkał się z artykułem, przeczytał go, no i jedyne, co może powiedzieć, to ustosunkować się merytorycznie do uwag blogera, przyznać mu rację tam, gdzie ma rację, tak, wziąć to na klatę i wziąć się do roboty, prawda, bo najgorzej jest, jeżeli ktoś próbuje zniekształcać rzeczywistość, jeszcze wdawać się w jakieś polemiki z blogerem, tym bardziej, że bloger może mieć rację, prawda?
Mhm.
I tutaj bym, nie rozstrzygając tego sporu, oczywiście bym wskazał na blogera. Natomiast co chcę powiedzieć, że ta komunikacja z rynkiem, te relacje inwestorskie, no to ta spółka ma jakby za darmo, no mając mnie, prawda, mając moje kontakty, mając moje zasięgi, więc już to jest ogromna oszczędność, czy jeżeli chodzi o finansowanie, bez żadnego problemu pozyskaliśmy 2,5 miliona złotych, było bardzo dużo chętnych, te zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania, wręcz z bólem musieliśmy właśnie limitować liczbę osób, która mogła wziąć udział w tej naszej zamkniętej ofercie prywatnej, no to już to odpada, prawda, te koszty chociażby biura maklerskiego, obsługi prawnej i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Kolejna rzecz to no właśnie brakuje takiego koordynatora, bym powiedział, pomiędzy właśnie rynkiem finansowym a spółką. No to też ja, prawda, mógłbym to zapewnić. Kolejna sprawa takiego właśnie koordynatora, menadżera, który łączy te potrzeby działu marketingu a zespołu deweloperskiego, prawda? I to też czy kontaktu z wydawcą, prawda?
Mhm.
Wiele spółek nie wie, jak to robić, nie chce tego robić, tak? Obawia się, więc oddaje się w ręce wydawców czy właśnie jakichś innych grup kapitałowych, które ich wchłaniają, które je prowadzą za rękę.
Mhm.
My to mamy i ten know-how też ta spółka uzyskuje dzięki mnie, ale też i dzięki Adrianowi Przybylskiemu, też mojemu wspólnikowi, który jest na 5% w Long Term Games, to jest wieloletni mój wspólnik również przy portalu longterm.pl i topstock.pl, też finansista wybitny według mnie i tutaj też rola CFO, czyli tego finansowego dyrektora, już jest rozwiązana, to jest Adrian po prostu u nas, tak?
Mhm. Mhm. A CMO macie może?
Nie trzeba go wynajmować.
Macie takiego od marki, no jak masz siebie, no tak. CMO to ty.
To znaczy tak, no ale ja jestem bardziej od marketingu w kwestii, wiesz, mogę pomóc potem przy sprzedaży, no jakiś tam zasięg mam, mogę pomóc w komunikacji z rynkiem, bardziej od relacji inwestorskich czy PR-u, natomiast mamy wybitnego speca od marketingu, to jest Rafał Nagiecki, on był dyrektorem kreatywnym też w CD Projekcie wcześniej, ale też i w Saatchi & Saatchi.
Mhm.
Taka ciekawostka, w CD Projekcie budował podwaliny pod komunikację brandu Cyberpunk, także i tu też nam odchodzą ogromne koszty, no bo jego know-how, jego ekspertyza, jego consulting też mamy za darmo, on jest członkiem Rady Nadzorczej, też mocno nam kibicuje i też będzie, nie zdradzając jeszcze, nie uprzedzając faktów, też będzie zaangażowany w nasz pierwszy projekt.
Mhm.
Także jesteśmy dumni, że takie osoby udało nam się pozyskać.
Mhm. Przed wyruszeniem w drogę zebrałeś drużynę.
Tak.
Tak mi się wydaje, tak, że właśnie przed tą wyprawą jesteśmy, tak jak mówię, no dobrze uzbrojeni, jak ja to tak się śmieję.
Mhm. No dobrze.
Bo
Nie, to jest najważniejsze, bo jak ekipa jest dobra, to wiesz, to produkt będzie lepszej jakości niż gdyby było nie, przed wyruszeniem właśnie w drogę słaba drużyna, nie?
Tak, i to też ja podkreślam, że my żeśmy nie zabiegali tak naprawdę o te osoby, nie robiliśmy jakiejś rekrutacji.
Mhm.
Tak się złożyło, że wiesz, nasze drogi się złączyły i te osoby chciały z nami stworzyć Long Term Games, chciały z nami stworzyć te gry.
Fajnie. Mhm.
Główna zasługa tu jest Roberta Ogłodzińskiego, który tak jak ja na rynku wyrobiłem sobie super relacje przez lata rynku kapitałowym, w tym światku spółek gamingowych, giełdowych, tak on wyrobił sobie po prostu stricte w tym sektorze, wiesz, produkcji gier już stricte, prawda?
Mhm.
Bo pracował i w CD Projekcie, i potem w Warsaw Games, ostatnio w Klabaterze, więc mnóstwo, mnóstwo kontaktów, wiesz, mnóstwo relacji i dużo, dużo spraw.
No dobrze, dobrze. Nie, wiesz, spotkałem się w internecie, jak poszła informacja o tym, to nawet się spotkałem z hejtem na to, że wiesz, że się przebranżowujesz się jakby. Wiesz, to jest, według mnie to jest poziom wyżej, że wchodzisz, wiesz, poziom wyżej z całą swoją działalnością i że ja się jaram mega tym, bo wiesz, teraz na imprezie powiem, siema, ja mam znajomego, który robi gry. Uuu, cześć, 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 cześć i tak dalej, będę się tym jarał, nie? I cieszę się, że taki pomysł powstał i to robicie dalej, że nie, że to jest krok dalej. Trzymam kciuki przede wszystkim. No i życzę, żeby się udało wszystko. No i mam nadzieję, że dostanę w preorderze paczkę.
Nie no, z pewnością, tutaj nie zapomnimy o tobie.
Dobra. Dobrze.
Także,
Jeszcze jedna ta kwestia, bo wiem, że będą ludzie później pisać. Hejterów oczywiście pozdrawiamy, bo to potem, to wiesz.
znaczy ja ci powiem jeszcze tak, wejdę w słowo, żeby skomentować właśnie ten hejt.
No.
Ja bym się zdziwił, gdyby nie było tego hejtu, gdyby nie było zdziwienia.
Okej.
Ja rozumiem, że czy widzowie chociażby veto mogą być zaskoczeni, tak, że nagle analityk, chociaż analityk wyspecjalizowany, czy inwestor wyspecjalizowany właśnie w branży gamingowej zakłada studio.
Mhm. Mhm.
Ale to uważam, że wynika z niewiedzy, tak? Właśnie teraz mam nadzieję po tej naszej rozmowie większość z tego hejtu już ucichnie po tym, jak usłyszy właśnie, jak jesteśmy przygotowani, jakich ludzi udało się nam uzyskać, jaki mamy projekt, chociaż za dużo nie powiedziałem, ale te przesłanie już zdradziłem.
Oczywiście, że tak.
Wiesz, ja, tak jak mówię, już mam te 43 lata na karku, ja też myślę o jakimś takim swoim osobistym dziedzictwie, wiesz, i zastanawiałem się właśnie, co mogę zostawić po sobie, wiesz, jeżeli chodzi o te gry, to rozmawialiśmy, no chcę zostawić Coś, co będzie zapadało w pamięci, tak?
Mhm.
Nie, czyli wiesz, jednak jak jesteś inwestorem, no to do grobu nie weźmiesz tych akcji, prawda?
Pomnik twardszy niż ze spiżu albo z przyprawy, no, rakis.
One są zdematerializowane, nawet jakby tam chciano mi je tam gdzieś złożyć, to już nawet nie ma tych papierków, wiesz, ja się śmieję, nie? Pieniędzy nie wezmę, ale no wiesz, jak kilka tych egzemplarzy fajnych gier wyprodukujemy, pozyskamy, wiesz, serca graczy, no to uważam, że satysfakcja będzie wielka, a właśnie też chcemy tymi grami zmieniać rzeczywistość, zmieniać świat czy podejście. Tak jak 11-bit, słuchaj, nie wiem, czy znasz taką anegdotę, że po rozgrywce This War of Mine jeden z żołnierzy amerykańskich zrezygnował z kariery wojskowej i napisał do studia 11-bit polskiego, znalazł jakiś kontakt, powiedział: słuchajcie, aż tak wpłynęliście na moje życie, rzucam w cholerę karierę wojskową i angażuję się w jakieś inne dziedziny, być może właśnie jakaś działalność, wiesz, która niesie pokój, tak, czy jak rozmawiałem, czy z Darkiem Wolakiem, czy nawet z Grześkiem, no to oni opowiadając to mają autentycznie łzy w oczach i wiesz, to jest taka satysfakcja, wiesz, czujesz.
Pacyfistyczna, tak? No, rozumiem. Nie, no pamiętam te decyzje, rozumiem, w tej gierce czy we Frostpunku są te decyzje, w których musisz, no niestety, ale muszę wyłączyć z prądu ostatni krąg i tam ludzie, wiesz, marzną i tak dalej, umierają, chorują, nie?
<laughs> No dokładnie, tak. A i tak miasto musi zginąć, tak, na końcu.
Więc, no właśnie,
No i to jest najbardziej tragiczne i to też paradoksalnie pozostaje ci w pamięci, tak, żeby no, dbać o klimat, żeby nie było tej ery lodowcowej kolejnej.
na przykład. <laughs> Na przykład, rozumiem.
Tak, <laughs> na przykład.
W twojej grze będzie się dbało o klimat?
Nie chcę zdradzać, tak.
Dobra. Jeszcze ostatnie te pytanie, bo rozumiem,
Nie mogę, tak? Bo chciałbym, bardzo bym chciał.
ja wiem, to za ile miesięcy będziesz mógł mówić?
Ja mam teraz przed oczami, słuchaj, mam przed oczami te zajawki, mam, wiesz, te concept arty już, wiesz, i naprawdę, no, ja bym, słuchaj, nie siedziałbym tutaj, gdybym nie był pewny, że mamy naprawdę, wiesz, taki heavyweight, nie, temat, naprawdę real deal, można.
Koncept arty, czy jakieś rysunki, muszą być jakieś potwory. Dobrze, a jak i ze swoimi pomysłami można tam przychodzić później do was?
Jak najbardziej, no, nigdy, nigdy nie za wiele pomysłów. Znam spółkę gamingową, która otworzyła całą platformę pomysłów, tak, gdzie możesz nawet dostać jakieś wirtualne waluty za to, tak, czy tokeny.
O, proszę.
<laughs> Słuchaj, już takie są pomysły, gdzie jak ten pomysł twój wejdzie, no to będziesz wynagradzany dalej i dalej, tak, jakaś taka forma afiliacji nawet, także słuchaj, pomysłów dobrych nie za dużo.
Nieźle. Okej. Jeszcze jedna kwestia. Wyjście, będziecie chcieli wejść na parkiet, tak?
Tak.
Kiedy?
No, nie chcę obiecywać, bo to jest zależne od instytucji, na które nie mamy wpływ, głównie od giełdy i my tak ambitnie podchodzimy, że może to być końcówka przyszłego roku.
Przed produkcją?
Także jak za rok się spotkamy o tej porze, to być może nawet już będziemy znali datę naszego debiutu, bo no to jest jakieś 9 miesięcy minimum w tych czasach, aczkolwiek nie chcę nic, jeszcze raz podkreślam, obiecywać, bo w pipeline jest tam kilkadziesiąt tych spółek gamingowych. Musimy się spieszyć, bo grupa Playway zapowiedziała, że 47 spółek, które teraz większość z nich jest spółkami z o.o., ale mają zamiar też wejść na giełdę. Także 47 spółek jest w kolejce.
47 spółek z To są spółki córki, tak?
To są spółki związane z grupą Playway, gdzie Playway ma albo większość, albo po prostu jest tam zaangażowany.
Ej, no teraz to wstawię.
<laughs>
Tutaj, tu powinien się pojawić te zdjęcie tego atlasa, który trzyma tą ziemię i na górze jest napisane polska gospodarka, a na dole ten gaming trzyma całą gospodarkę.
No, być może coś w tym jest, że staniemy się, wiesz, taką doliną krzemową właśnie gamingową, że będziemy, wiesz, czymś w rodzaju Amazona w świecie właśnie gier, bo tak, Amazon jakby zarżnął w ogóle całą sprzedaż detaliczną, wiesz, w Stanach czy w większości świata, więc być może Polska będzie takim, tak zamazonuje, jak to się mówi, światowy gaming.
No tak jest. Ty. Mhm. To nie byłoby głupie, no.
Ja powiem szczerze, że nie wyprzedzając przeszłości, to uważam, że mamy potencjał gigantyczny, żeby to uczynić.
Mhm.
CD Projekt i Techland już pokazują nam drogę, prawda? Czy Huuuge Games, czy Ten Square Games.
Mhm. I tylko wystarczyłoby jeszcze więcej kapitału zagranicznego w Polsce i można robić gry i w Polsce będą, rozumiem, mieszkać osiedle producentów gier będzie kiedyś może.
Słuchaj, ale CD Projekt poradził sobie bez kapitału zagranicznego tak naprawdę.
Okej.
Czy Techland? Ja nie sądzę. No, widzowie, wyprowadźcie mnie z błędu, jeżeli coś może kręcę, ale zarówno CD Projekt, jak i Techland to są podmioty tutaj nasze, miejscowe, które same zorganizowały sobie kapitał, czy 11-bit, to są inwestorzy głównie polscy, którzy zaufali właśnie tym studiom gamingowym, czy Bloober Team, tak.
Okej. Przepraszam.
<laughs> Naprawdę własnymi siłami, to jest przykład, że można, prawda?
Okej.
Bo jakby ja od młodości, dlatego też wchodzę w gaming, prawda? Że to jest taki, wiesz, taki sektor zwycięski, który pokazał, że można, bo od dziecka tłumaczono mi, że w Polsce się nie da, wiesz, że najlepiej to wyemigrować gdzieś tam do Wielkiej Brytanii, czy do Skandynawii, czy do Stanów Zjednoczonych. Wcześniej moje pokolenie jeszcze tam niektórzy zostawali właśnie po tych studenckich, wiesz, wyprawach. I sektor gamingowy pokazał, że można i to tak z przytupem, no bo CD Projekt, Techland to jest czołówka światowa w tym, co robią, tak? Czy 11-bit w tych ambitnych indie. Także za to kocham ten sektor i dlatego wchodzę, wiesz, z misją, tak?
Nie, tutaj widzę dwie mocne zalety gamingu. Pierwsza to jest taka, że zarabiasz w dolarach, wydajesz w złotówkach w Polsce. To jest mega zaleta, bo jak Bo dolar, będziemy o tym mówili w następnym odcinku.
Tak jest. No dopóki dolar się trzyma, wiesz, mocno, bo uprzedzam, jest to ryzyko. Jest to ryzyko, tak, według mnie największe, wiesz, no zawsze zarobimy, no bo to nie da się jakby nie zarobić, to te ceny też trochę są podnoszone, teraz na nowe generacje już są ceny wyższe niż $60, 80 nawet, mówi się nawet o cenach zbliżonych do 90, do 100 za te AAA najdroższe, więc te ceny prędzej czy później w gamingu też zostaną podniesione, bo nie wiem, czy wiesz, tak pół żartem, pół serio, tylko cena kokainy i gier przez 30 czy 20 lat w Stanach Zjednoczonych nie poszła w górę.
Jest, kursowe, jest.
To jest jakiś ewenement, tak?
Okej.
<laughs> To tak, no mówię, że to, no nie wiem, zbieżność przypadkowa, tak?
No tak. I to jest ta druga zaleta, nie?
To absolutnie.
Druga zaleta według mnie to jest właśnie, że ludzie będą grać w przyszłości jeszcze więcej niż teraz. Jeśli byłby kolejne lockdowny i tak dalej, większy ten transfer ludzi, wiesz, zamiast praca gdyby zostawała w domu i tak dalej, więcej czasu byśmy spędzali w domu, to te gry będą się pojawiać, nie?
Oczywiście.
I ja że tego trendu nie odwrócimy za szybko, I myślę, że ta przyszłość jest dzisiaj, czyli już będziemy właśnie VR-y mieli w domu, będziemy więcej po prostu w domu grać.
Myślę, że tak.
No to mi się wydaje, no.
Jak najbardziej, ale też słuchaj, no, starzejące się społeczeństwa, medycyna idzie do przodu. No, w Polsce no to tak już emeryt to się kojarzy z kimś, wiesz, z brzuszkiem, z pilotem, telewizja, jakieś browary, tak?
I telewizję ogląda, nie? No, no.
A na zachodzie to są, wiesz, to są goście, którzy chodzą na siłownię, którzy jeżdżą, wiesz, szybkimi samochodami, grają w gry, wiesz, zakładają te okulary, wiesz, Oculusa, grają w VR.
Mogą.
Także, wiesz, no, ja każdemu życzę długiego życia i długiego grania w gry Long Term Games, tak?
No, ciekawe właśnie, jak właśnie już dużo ludzi na emeryturze będzie grało w FIFA 33 na przykład, nie?
<laughs> Na emeryturze. <laughs> Albo wcześniej, no to. Bo wiesz, bo my pozycjonujemy się właśnie, ja ci powiem, my się pozycjonujemy właśnie w ten segment 40+ i właśnie, no, co by nie mówić, w tych nowych emerytów, czyli jak moje, tak, że
Long Term Games i oni mają na emeryturze grać w waszą long termową gierkę.
między innymi tak, wiesz, bo ja no, wychodzę z takiego założenia, że wiesz, my przyciągniemy tych, którzy tak jak ja, kiedyś grałem nałogowo, ale mam dużą przerwę.
Mhm.
Oczywiście co pewien czas dzieci, praca zawodowa, wiesz, inwestycje giełdowe to jest też swego rodzaju gra, więc mi już wystarczy, <laughs> słuchaj, tak?
Dzieci i tak dalej. Mhm. Mhm, mhm.
I teraz ta spółka, gdzie ja realnie, prawda, jakby można powiedzieć, no życie to gra i biznes to gra, więc jakby realnie gram tymi realnymi pieniędzmi.
Mhm, mhm.
Natomiast uważam, że właśnie przyciągam te pokolenie, moje pokolenie też nasze, które, wiesz, kiedyś odejdzie, już odchowamy te dzieciaki kiedyś, tak? I nie będziemy wiedzieli, co z czasem zrobić, więc przyjdą gry z powrotem, wrócą, tak?
Mhm, mhm. Tak.
I to niekoniecznie będzie właśnie jakaś FIFA, czy strzelanka, czy wiesz, Mortal Kombat, <laughs> tylko być może coś z sensem, tak?
Coś. Mhm.
Czy nawet jak ktoś kocha Wiedźmina czy Cyberpunka, no to ile można grać w tego AAA, prawda? Może coś, wiesz, z sensem takiego, co niekoniecznie jara ciebie podczas samej rozgrywki, czyli nie wiem, gameplayowo, pod względem mechanik, ale wiesz, psychologicznie, tak? Że potem nawet jak skończysz tę grę, mówisz, kurczę, no mogłem to zrobić inaczej, może jeszcze raz przejdę, tak?
Mhm. A ta gra jest w modelu jakimś freemium, czyli na przykład jest za darmo, ale coś będzie można kupować?
Może jest inne wyjście.
Czy to jest taki single player, gdzie ustalacie po prostu gierkę i coś się dzieje?
Single player, nie wykluczamy też wprowadzania co-opów, czyli to, co zrobił Creepy Jar z Green Hellem, ogromny sukces, też bardzo nas przekonało, że to jest jeden z elementów, który podtrzymuje monetyzację, właśnie sprzedaż długoterminową jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Z sąsiadem jeszcze jak grasz razem.
Tak, bo są ekipy, które po prostu grają razem, wiesz, ja zauważyłem, że to już jest taki fenomen socjalny, wiesz, to nawet, słuchaj, miłości, życie powstają, bo ludzie grają online, tak, to nawet Roberta Ogłodzińskiego znajomy poznał żonę właśnie grając w grę online.
Mhm. No, no. Tak. Mhm, mhm. Mega.
Więc historia z życia wzięta zupełnie, ale nie, monetyzacja to nie jest dla nas, to my się z tym zupełnie nie zgadzamy, przynajmniej Na tym etapie, tak, działalności. Single player only na razie z możliwością co-opa ewentualnie w przyszłości, ale to na razie gra singlowa właśnie z głębokim przesłaniem, tak, czyli ten meaningful entertainment.
Okej. Dobra. Dobra, trzymam kciuki. Moi drodzy, nie wiem, czy słyszeliście, Amazon zarżnął sprzedaż detaliczną na całym świecie i to będzie też temat naszej drugiego nagrania, także zapraszam Was do oglądania już jutro o tej samej porze.
Dzięki.
Do zobaczenia.